Wraz ze zbliżającym się rokiem szkolnym coraz częściej mówimy o bezpieczeństwie w ruchu drogowym. To głównie kojarzy nam się z przejściami dla pieszych, ale w ostatnich latach także ze zwykłym poruszaniem się po chodniku. Szczególnie wtedy, kiedy ktoś do przemieszczania się używa hulajnogi, a warto wiedzieć, na jakich zasadach można z niej korzystać.
Przede wszystkim taka osoba powinna poruszać się po drodze dla rowerów bądź pasa dla rowerów. Poruszać się po jezdni może tylko wówczas, kiedy takiej drogi dla rowerów nie ma, bądź tego pasa dla rowerów. Jeżeli prędkość na drodze, która jest w takim miejscu dopuszczona powyżej 30 km, czyli mamy te 50 km, tak jak na przykład w Polkowicach, wówczas tą hulajnogą elektryczną taka osoba, nie mając pasa dla rowerów bądź drogi dla rowerów, powinna korzystać z chodnika.
Przy tym warto pamiętać, że każdy użytkownik takiej hulajnogi musi dostosować prędkość do tej, z jaką poruszają się piesi. Inaczej może się zdziwić, kiedy zostanie zatrzymany przez miejskiego strażnika.
Od 30 sierpnia, czyli od wczoraj, weszły nowe przepisy w prawie o ruchu drogowym, które pozwalają Straży Miejskiej do nakładania grzywien nawet w drodze mandatu karnego w wysokości do 500 zł za poruszanie się hulajnogą elektryczną z prędkością większą niż z prędkością, którą porusza się pieszy, oraz także w momencie, kiedy utrudnia się im ruch, a także na przykład kiedy porusza się po chodniku, a można poruszać się po jezdni.
Do wszelkich przepisów warto jednak stosować się nie ze względu na grożące kary, a z uwagi na własne i cudze bezpieczeństwo.